Siemanko, z tej strony sitr0x i witam was bardzo serdecznie w kolejnej minigierce na moim kanale. I dzisiaj, moi drodzy, zagramy sobie w Castle Siege, czyli e, oblężenie zamku. Dokładnie tak, jest to nowa minigierka na e, Mineplexie. Nie mam pojęcia, czy ktoś ją nagrywał, czy nie, jakoś niespecjalnie mnie to e, interesowało, e, ale dzisiaj po prostu wbiłem, zoba- chciałem zobaczyć, czy, czy dodaje coś nowego i zobaczyłem tą minigrę. Pamiętam, że była ona kiedyś e, w beta testach, ale jak były te beta testy, to nikt na niej nie grał, więc nawet nie mogłem wtedy zobaczyć, o co e, tutaj w niej chodzi. No i słuchajcie, jak sama nazwa wskazuje, jest to oblężenie zamku, czyli mm, będziemy musieli bronić zamku. Ja jako drużyna, która ma, ma tego zamku bronić, będę starał się zrobić wszystko, żeby odeprzeć ten atak, który właśnie w tej chwili widzicie. No i tak, zwróćcie uwagę, że są dwie drużyny. Są umarli i są właśnie obrońcy. No i ci umarli atakują zamek i ich celem jest dostanie się do zamku i zabicie króla. Macie tutaj właśnie na czacie napisane, że Defenders must defend the king, czyli musimy bronić króla, musimy wygrać, zanim wstanie słońce i po zginięciu respimy się jako wilki, także muszę, muszę, muszę uważać po prostu, żeby teraz nie zginąć. No i do wyboru są dwie klasy. Pierwsza z nich jest to właśnie Marksman, czyli, um, czyli klasa, która dysponuje tutaj łukiem, a druga to jest zwykły wojownik, e, który po prostu walczy tutaj z tymi e, umarłymi wręcz. No i zobaczcie, zwróćcie uwagę, że oni teraz atakując nas tutaj niszczą, e, że tak powiem, bramę. Muszą do nas biec i muszą zrobić wszystko, aby zabić tego króla. Bardzo e, istotne jest tutaj, żeby ci marksmeni trafiali, bo jak widzicie teraz dosyć mocne obrażenia zadaje im, e, strzelając do nich z łuku. No i powiem wam szczerze, że minigierka wydaje mi się naprawdę bardzo fajna. Po prawej stronie macie na tablicy wszelkie informacje. Macie, ile życia ma jeszcze król, ile jest umarłych, ile jest e, broniących, także wszystko to możecie sobie na bieżąco kontrolować. I macie także, za ile e, będzie wschód słońca. No i e, jak widzicie, ponad siedem minut, także musimy się tutaj streszczać. W dzisiejszym odcinku postaram wam się pokazać rozgrywkę jako właśnie mm, jako obrońca i także rozgrywkę jako, e, jako atakujący. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić, dobra. Okej, teraz jestem tutaj, kurde, bardzo blisko, oni zaraz mnie zabiją. Na szczęście udało mi się teraz tutaj wejść, dobra, uff. Udało mi się. Widzę, że niektórzy mają też tutaj płotki, także fajna sprawa, można stawiać te płotki i, e, i, i blokować im przejścia, tylko fajnie było, jakby mnie przy okazji przy tym e, nie blokowali, no ale nieważne, powiem wam szczerze, że naprawdę minigierka mi się podoba, dlatego też zdecydowałem się dla was e, nią nagrać i dajcie znać w komentarzach, co o tej minigierce myślicie. Mam nadzieję, że wam także przypadnie e, do gustu. Jeżeli tak, nie zapomnijcie stawić łapki w górę, bo to zawsze jakoś tam napędza ten materiał, napędza mój kanał i daje mi większą motywację do nagrywania dalszych odcinków, ale teraz jestem w, w trudnej sytuacji, dobra, muszę skakać niestety tutaj na dół, okej, postaram się jakoś na spokojnie tutaj, kurde, teraz ich pokonać. Dobra, udało mi się go zabić, ale teraz tego chyba już niestety nie zabiję i zginę. Moi drodzy, niestety zginąłem. No i cóż, jak widzicie, yy, padłem. Teraz będę respił się jako wilk i z tego co wiem, wilk chyba niespecjalnie może tutaj zbyt wiele e, zrobić.
Gu, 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 gówno prawda.
Jak widzicie, jestem teraz w tej zagrodzie. Mam wprawdzie kość. Za pomocą tej kości mogę po prostu chyba tylko atakować, raczej nic poza tym e, tutaj nie zdziałam. Pytałem właśnie, pytałem graczy aż, bo nie byłem pewny, czy, e, czy, czy jako wilk mogę cokolwiek tutaj robić. Pisali mi, że mogę atakować i denerwować właśnie tych, e, tych umarłych, także e, po prostu... A czekajcie, undead. Undead to jest umarły? To są nieumarli, aha, czyli nie, nie umarli. E, także muszę tutaj też właśnie e, zwrócić uwagę, jak, jak to wymawiam. No i niespecjalnie mogę teraz, teraz cokolwiek tylko poczekać i zobaczyć, jak to cała e, runda się tutaj e, potoczy. Być może jest jakaś opcja, żeby, nie wiem, zmartwychwstać, żeby, e, żeby jakoś tutaj wrócić e, i walczyć po stronie e, broniących, aczkolwiek nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że jak już raz tutaj zginąłem, to, e, to więcej niestety nie mogę e, tutaj się, że tak powiem, podnieść, ale postaram się ich troszeczkę denerwować. Muszę w ogóle zobaczyć, gdzie jest król, bo ja tak tutaj sobie gram, sobie biegam, ale nie mam zielonego pojęcia, słuchajcie, e, gdzie tutaj jest e, król, także warto, żebyśmy... O! Jest jednak tutaj King Sparklez, okej, czyli kapitan, na cześć kapitana Sparkleza chyba. E, mamy, mamy tutaj króla, on ma jeszcze czterdzieści życia, także całkiem spoko. Ja postaram się to jakoś ich denerwować. Dobra, z tego co widzę, on teraz rozwalił, będzie atakował króla, na szczęście udało mi się tutaj go zabić. trzydzieści siedem życia ma nasz król. Powiem wam szczerze, że troszkę minigierka podobna do Castle Warsów, może, może nie aż tak bardzo, jak mogłoby się wydawać, ale e, też jak widzicie jest król, też są dwie drużyny, tylko że no tutaj niestety nie ma dwóch zamków, tylko jest jeden zamek i jedna drużyna atakuje, a druga po prostu drużyna się broni. No i teraz postaram się też zrobić co w mojej mocy, aby... Okej, aby odeprzeć ten atak, ale boję się, że może być ciężko. Jak, jak widzicie, nasz król ma tylko trzydzieści trzy życia. Zobaczymy, czy uda nam się jeszcze do końca tutaj dotrwać. Szkoda, szkoda, że mamy tylko, je, że ma się jedno życie. Gdybym wiedział o tym, to tak od razu, to może bym też bardziej e, jakoś, e, jakoś na, zwracał na to uwagę, bym bardziej uważał, żeby, żeby tak szybko nie zginąć. Oni też widzę z tego, e, z tego co widzę mają T N T, także też mogą fajnie to wykorzystać i zobaczymy. Zawalczę też po stronie, tak jak mówię, atakujących, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz niestety ktoś mnie jeszcze tutaj dobił. Ile życia ma nasz król? Uwaga. Koniec. G G! Boże, czyli, czyli koniec. Myślałem, że jeszcze, że zginąłem, a tutaj okazało się, że wygrałem. Także słuchajcie, ja tutaj wybiorę sobie teraz drugą drużynę, wybiorę sobie jakąś inną klasę i zobaczymy, jak będzie po prostu wyglądała walka po stronie atakujących. Ach, te kotlety w kuchni. Okej, także właśnie rozpoczyna się runda. Wybrałem tutaj zombiaka, jestem teraz e, zombiakiem, no i zobaczymy, jak wygląda tutaj e, rozgrywka po stronie atakujących. Mam nadzieję, że dam radę e, tutaj zabić tego króla. W poprzedniej rundzie wygrali właśnie atakujący, także no niestety teraz też będę musiał uważać. O kurde, nie, nie tak łatwo jest się tam w ogóle przedostać. Spróbuję może jakoś tutaj boczkiem, tak żeby nikt mnie nie zauważył. Dobra, czy da się rozwalić te kraty jakoś? Chyba średnio. Wydaje mi się, że chyba niestety nie damy rady, także muszę iść tam, gdzie są płotki. Dobra, tutaj nad nami ktoś Ciągle do nas strzela. Dobra, tutaj widzę, że też właśnie ktoś przy... O! Mamy, uwaga! Mamy kogoś z T N T, czy on podejdzie i rozwali? Wydaje mi się, że tak. Niech on rozwali tą bramę. Jest, super, dobra, mamy rozwaloną bramę, także teraz możemy na spokojnie się do nich o, wbić. Może nie tak <laughs> całkiem na spokojnie, jak widzicie. Muszę uważać, bo tutaj prawdopodobnie też jest tylko... Mamy tylko jedno życie w, w atakujących, także też warto, żebyśmy na to uważali. Koleś na koniu, proszę bardzo! Czyli nawet taka klasa tutaj, jak widzicie, jest, dobra, okej. Koleś niestety jeszcze żyje tutaj, z konia, z konia spadł, ale, ale dalej utrzymuje się przy życiu. Mi się całkiem szybko regeneruje życie, więc to jest, myślę, też fajna sprawa. Dobra, teraz tutaj tego udało się zabić. Oni, kurde, są u góry, zobaczcie, bardzo dużo e, tutaj łuczników. Ciężko będzie się do nich, myślę, dostać, ale spróbujemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, spróbujemy się jakoś tam do nich wbić. O, teraz tutaj próbują, próbują, ciągle, ciągle się bronią, dobra. Tutaj niebieski gracz też jest zabity, super. Udało się go pokonać. Szkoda, że, ja, że nie wiem, ilu, ilu, ilu graczy zabiłem, bo wydaje mi się, że ciągle ich atakuję, ale jakoś ani razu chyba nikogo nie dobiłem do końca. Dobra, teraz mam już tutaj bardzo mało życia, muszę stąd, że tak powiem, spadać. Albo na szczęście moje życie się zregenerowało. Łatwiej, łatwiej się tutaj troszkę walczy chyba mimo wszystko po stronie atakujących. Dobra, mamy tutaj kolejnego gościa z T N T, ale teraz też niestety nie, niezbyt wiele tutaj zdziało. Nas jest trzydzieści jeden, ich jest dwudziestu. Także całkiem spoko. Próbujemy teraz wbić się na górę. Nie jest to łatwe, nie jest, jak widzicie, to łatwe. Oni tutaj dosyć skutecznie odpierają nasz atak. Może jakoś inaczej byśmy dali radę wejść. Może jakoś drugą stroną albo, albo gdzieś tutaj dołem. Nie mam pojęcia, gdzie jest ten król dokładnie. I to jest problem. Tu widzę, wylali wodę. Też bardzo dobry pomysł, dobra. Nie wiem tylko, czy, <laughs> czy, czy zrobili to nasi, czy nie, bo jakoś mi się nie wydaje, kurde. Okej, ich tam jest, no oni są tam we trzech. Nie ma chyba sensu, wiecie co, ryzykować. Dobra, tutaj na dole mamy wilki. Wilki też warto zawsze tutaj zabić. Może coś za to dostaniemy, jakieś monety czy, czy coś w tym stylu. Chociaż na tym serwerze są chyba gemy. Nie ma monet, tylko są gemy, także ewentualnie jakieś gemy moglibyśmy tutaj dostać. No mamy przewagę, jest nas o dziesięć osób więcej. Także warto, żebyśmy, kurde, to wykorzystali. I z tego, co widzę teraz, całkiem ładnie tutaj ruszyliśmy do ataku. O. Ładnie ruszyliśmy do ataku, ale niestety chyba nam się niestety nie, nie udało. Ale z tego, co widzę, patrzcie, odrodziłem się. Czyli jednak mogę się tutaj zrespić. No, ciekawe, czyli po prostu po stronie broniących jest tak, że mam się jedno życie, potem się zostaje wilkiem, a tutaj po prostu mamy nieskończoną liczbę żyć, tylko musimy wygrać przed e, chyba wschodem słońca, także fajna sprawa. Fajna sprawa, warto też, żebyśmy o tym pamiętali. trzydzieści osiem życia ma ich król, więc musimy się, że tak powiem, tutaj streszczać, dobra. Okej. Wow, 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 wow. Jak oni szybko mnie zabijają, widzicie? Oni mają strasznie duże obrażenia z tego, co widzę. Także też nie mogę się tak jakoś specjalnie do nich pchać. Tutaj koleś z T N T biegnie, zobaczymy, gdzie da radę dobiec. Jestem ciekaw, po, po ilu sekundach wybucha. Zaraz się przekonamy, czy da radę wbić na, wbić na górę. Wydaje mi się, że chyba nie. Że na samą górę chyba raczej nie dobiegnie. Chociaż w sumie Patrzcie, dobrze, dobrze mu idzie jak na razie, zobaczymy. Okej, teraz... O Jezus Maria. Ilu ich tam jest? Masakra. Boję się, że nie damy rady. Teraz coś... Mamy, mamy delikatne kłopoty, jak widzicie, żeby wbić się do nich. Okej, te wilki też mocno biją, tak kurde zauważyłem. Wcale będąc tym wilkiem nie jest, yy, nie, nie jest, nie jest tak słabo być. Wcale będąc tym wilkiem nie jest tak słabo być. Super, super zdanie złożyłem. Wcale będąc tym wilkiem nie jest tak e, tutaj trudno kogoś zabić, kurde. Wydawało mi się, że jak walczyłem po stronie broniących, to było jakoś trudno, a z tego co widzę jest całkiem spoko, także też warto, żebyście o tym wiedzieli, jak będziecie sobie tutaj grali. Dobra, musimy zaryzykować, musimy tam po prostu wejść. Ich jest... Zobaczcie, jest tam masakra, oni ma... <laughs> Sami łucznicy. Jak mamy tam bić, jak, jak tam są sami łucznicy? Powiedzcie mi to. Tutaj koleś z T N T biegnie, może da radę jakoś tam się do nich dostać? Nie, bez szans. Jesteśmy bez szans, musimy bokiem. Musimy bokiem albo wpłynąć tamtym, powiem, wodospadem. Teraz chyba z tego co widzę nikt go nie broni, także fa fajnie jakbym dał radę tam e, wpłynąć. Ktoś już to właśnie w tej chwili robi. Dobra, coraz więcej osób tutaj biegnie, spoko. Dobry pomysł, dobry pomysł, musimy to wykorzystać. Zobaczymy, czy, czy nam się uda, mam nadzieję, że tak. Też niewykluczone, że ktoś tutaj, wiecie co, właśnie z góry będzie próbował, dobra. Wilk teraz zabity, aha, tylko jak my mamy to zrobić teraz tutaj? Jak my mamy tam wejść, słuchajcie? Chyba niestety, nie, da, daliśmy radę, super, także daliśmy radę. No i teraz pytanie, czy uda nam się wejść tutaj bezpośrednio do króla. Mam nadzieję, że tak, dobra, kolejny wilk obok mnie. Sporo obrażenia, naprawdę sporo obrażenia mi tutaj zadaje. Okej. Na szczęście wbijamy tutaj teraz praktycznie większością drużyny. Coraz więcej osób u góry, także bardzo fajnie. Kolejny, e, kolejny broniący zabity. Dobra, teraz warto byłoby tego zabić. On jest wojownikiem, więc prawdopodobnie ma sporo życia. Kurde, muszę tutaj uważać. Spróbuję się troszkę cofnąć teraz. Okej, zabiję te wilki. Te wilki nie mają zbyt dużo życia, także to też warto wykorzystać. Okej. Na szczęście ktoś mi tutaj pomógł. Dobra, czyli wbijamy teraz bezpośrednio już do, do króla. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze ich troszeczkę tutaj pociachać, chociaż patrzcie, kurde, bronią się niesamowicie. Niesamowicie się teraz bronią, dobra. Okej, tutaj troszeczkę chciałem go zaatakować, ale też mi się nie udało. Nie jest łatwo, naprawdę nie jest łatwo się po prostu tutaj do nich wbić. Okej, kolejny wilk. Spróbuję go zabić, na szczęście mi się udało. Całkiem wyrównana walka jak na razie, ale teraz tutaj bokiem mamy wejście, jakiś T N T Man po prostu sobie wbił. Kapitan Sparklez tutaj strasznie mocno broniący. Chyba nie dałem rady niestety zabrać mu nawet um, jakiegokolwiek życia. On ma jeszcze trzydzieści cztery H P. Sporo, niestety sporo, ale dobra, mam, mamy wejście bokiem, to warto wykorzystać. Ich jest dwunastu, jedenastu już teraz tylko, nas jest dwudziestu siedmiu, ale szesnastu wilków za to mają, także jak widzicie, no wyrównana, wyrównana walka. Myślę, że może być ciężko, zostało nam trzy minuty.
Boję się, że nie damy rady. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, oni tutaj jeszcze, jeszcze od-, odpierają nasz atak, jeszcze próbują. Walczą do końca, nie mają zamiaru się podać i w sumie bardzo dobrze. Teraz tutaj delikatnie ich chyba przycisnęliśmy, dobra? Aj, niestety, dali radę mnie jeszcze pokonać. Kurde, skubańce. Radzą sobie, radzą sobie. Myślałem, że szybciej to, to pójdzie, jak widzicie, ta runda trwa i trwa. Jestem ciekaw, jak, jak to się zakończy, powiem wam szczerze, wy pewnie także. Zobaczymy, no mam nadzieję, że uda, że uda nam się wygrać tutaj. Jednak chyba nie powinno być aż tak ciężko. Spróbujemy teraz jeszcze raz, dwanaście życia ma ich król, także jesteśmy coraz bliżej zwycięstwa, moi drodzy. Protect King oni piszą, zobaczcie, piszą, żeby, żeby bronić króla. Za wszelką cenę uda mi się jeszcze go tutaj ciachnąć. Kapitan Sparklez, Kapitan Sparklez! Okej, siedem. Uwaga, trafiłem go, zabiłem go! Nice! Zobaczcie, udało mi się go pokonać, ja tutaj jakoś bokiem e, do niego podbiegłem i dzięki temu nasza drużyna wygrała. Także moi drodzy, pokazałem, pokazałem wam tą nową e, gierkę. Bardzo fajnie się gra, powiem wam szczerze, bardzo fajnie się gra, także e, myślę, że mogę wam to spokojnie e, polecić. Jak na razie jest chyba tylko jedna mapa, nie ma te-, też zbyt wiele klas, więc e, no pokazałem wam, pokazałem wam tak naprawdę wszystko, co tutaj jest do e, pokazania i tym miłym akcentem będę e, kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, e, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. E, zapraszam was także na moje live'y, bo ostatnio jakoś tak sporo live'ów robię, bardzo dużo osób jest na tych live'ach. Dzisiaj na przykład było trzy tysiące sto osiemdziesiąt osób, także naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zapraszam was na te live'y, mam nadzieję, że będziecie wpadali, mam nadzieję, że e, wpadniecie na moje kolejne materiały. Kolejny odcinek mam nadzieję, że będzie z Minecraft Battle, bo staram się już teraz to e, jakoś tutaj nagrać. Czyżby Anteris? Nie, Craftman. Pozdrawiam cię, Craftman, bo wiem, że jesteś z Polski, pisałeś do mnie w trakcie gry, także być może będzie widział ten materiał, także ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za uwagę, życzę wam udanego dnia. Trzymajcie się i do zobaczenia.